Witajcie mordeczki, witam Was serdecznie, witam Ciebie, drogi widzu, u mnie na kanale. Dzisiaj oczywiście z serii Coś Nowego, sprawdź to. Podepniemy trochę, żeby to sprawdzić, zobaczymy, jak w tej Holandii wygląda oczywiście cena za produkty. Wybraliśmy oczywiście losowe produkty spożywcze.
Wow!
Stwierdziliśmy, że wybierzemy chleb, masło, pomarańcze, jajka i ser. I to jest taki koszyk z 5 produktów, żeby zobaczyć, jak wyglądają ceny w różnych marketach. A byliśmy m.in.
Nice.
w najbardziej popularnych marketach w Holandii, które kto mieszka w Holandii lub był, pewno kojarzy, czyli takie jak Jumbo, Albert Heijn, Aldi, no i nasz kochany Lidl, versus też troszeczkę postanowiliśmy jeden polski sklep dodać, taki tutaj z polskimi produktami, żeby można było porównać i był to polski sklep Mielno w Beście, a resztę oczywiście lokalizacji zawsze będę Wam pokazywał, gdzie to było, żeby nie było, że gdzieś tam w innym mieście co inaczej kosztuje. Nie, ja od razu też dodam lokalizację sklepu, w którym byliśmy. Dobrze, nie przedłużając, kochani, jeszcze tylko przypomnę oczywiście o lajkowaniu, subskrybowaniu i udostępnianiu tego kanału. A teraz przechodzimy do sprawdzania cen produktów, czyli naszego koszyka tu w Holandii. Koszyk, przypomnę jeszcze raz, to jest chleb, masło, pomarańcze, jajka i ser. I te 5 produktów będziemy sprawdzać oczywiście, gdzie w Holandii i najtańsze te produkty, żeby nie było. Gdzie są one najtańsze? Jakie najtańsze my znaleźliśmy, takie pokażemy. Także dobrze, przechodzimy już do odcinka.
Więc kochani, dzisiaj trochę nie jest za fajna pogoda, ale umilę ten dzisiejszy wam dzień sprawdzaniem cen w różnych holenderskich marketach. Także już dla was specjalnie wybieramy się na testowanie koszyka, czyli cen w Holandii plus coś ciekawego, bonus niedługo. Także zostawię łapkę w górę i podążaj za nami.
Niet onder controle. Wel wordt de brandweer nu geholpen door regenbuien.
Jak już widzicie, jesteśmy w drodze dzisiaj dla Was testować, sprawdzać bardziej w sumie ceny, jak to wygląda w Holandii, w Albert Heijnie, Jumbo, Aldi i Lidlu. A oraz jeden mały bonus, będziemy sprawdzać to wszystko versus jeden polski sklep. No, obserwuj dalszy odcinek, zobaczymy, co się będzie działo. Także jedziemy to sprawdzać. Także obserwuj nas, zobaczymy, czy się to spodoba. Tak więc, kochani, najpierw zaczynamy od Lidla, a później przechodzimy po kolei do następnych marketów.
Tak, więc oto nasz pierwszy pacjent, czyli Lidl w Winkelcentrum Eindhoven. No i oczywiście, co niektórzy powinni kojarzyć tą lokalizację, bo tak tu właśnie kiedyś testowaliśmy fajnego kapsalona, czyli kebaba w wydaniu holenderskim. No więc tutaj przechodziliśmy do działania, gdzie sprawdziliśmy nasz koszyk, a w tym koszyku znajdowało się oczywiście masło, oczywiście przepyszny chlebek holenderski, który pewno wszyscy znają, pomarańcze, ser w plastrach, no i oczywiście najtańsze jajka, jakie znaleźliśmy i to teraz Wam pokażemy.
No i kochani, co? Czas przyszedł sprawdzić te produkty. Wybraliśmy takie ustronne sobie miejsce, zatrzymaliśmy się i w taki fajny, klimatyczny sposób pokażę Wam tutaj, co się dzieje u mnie.
Tak więc, kochani, sprawdzamy pierwszą naszą reklamóweczkę z Lidla, żeby porównać wam cenę. Tu mamy najpierw jajeczka, które kosztowały 10 sztuk. Takich jajeczek kosztowało 2,39. Do tego mieliśmy biały chlebek za euro 49. Najtańszy, jaki znaleźliśmy w tym momencie, zaznaczam, bo może po prostu jest taniej, ale w tym momencie tego nie było. Mieliśmy też ser, który kosztował nas euro 19. Mieliśmy masełko, jakie najtańsze znaleźliśmy za 2,25. No i pomarańczko, bo tak stwierdziliśmy, musi być jakiś owoc. Za jedno pomarańczko żeśmy płacili 87 centów. Totalnie nas to wyszło 8,68. Także tak wyglądał nasz koszyk w Lidlu. A teraz przechodzimy do następnego porównania.
Kochani, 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 to jest nasz następny pacjent, więc lecimy dalej. Gorączka naszych zakupów ciąg dalszy, czyli co tu się dzieje? Jesteśmy w Jumbo, jesteśmy w tym samym miejscu, więc nie zawracam wam gitarki. Sprawdźmy, co oczywiście tutaj też się działo w tym koszyku, który zakupiliśmy w Jumbo Supermarkecie. Sprawdźmy to teraz.
Okay. A teraz Państwo przyszedł czas na Jumbo holenderskie, które też warto cenowo Wam przedstawić, bo to są jeden z najbardziej popularniejszych tutaj supermarketów, więc to sprawdzamy i zobaczymy te same produkty. Oczywiście najtańsze produkty z naszego koszyka, czyli najtańszy chleb, jaki znaleźliśmy, kosztował 99 centów. Następnie mieliśmy ser, który kosztował najtańszy, zaznaczam, jaki był, euro 70, gdzie mieliśmy tutaj aż nie wiem ile plastrów, ale gramowo to też nie wyglądało źle wcale. Do tego mieliśmy jajeczka. Coś mi tu nie chcą wyjść. <laughs> Tu jest 12 sztuk, ok, zgadza się, ale to są najtańsze, jakie znaleźliśmy. Te dwie sztuki jest więcej niż normalnie, także proszę mi wybaczyć. Więc za jajeczka zapłaciliśmy 2,55, ale 12 sztuk zaznaczam, tak? Masełko najtańsze, jakie mogliśmy znaleźć w Lidlu, kosztowało 2,25. Pomarańczko kosztowało nas, tu możecie sami zobaczyć, euro 3. Łącznie za to wszystko, łącznie z reklamóweczką oczywiście, bo też zapomniałem dodać, że też reklamóweczka. Reklamóweczka kosztuje nam 75 centów. Łącznie za wszystko zapłaciłem 9,25, czyli już widzicie różnicę. Kochani, a teraz, tak jak wspomniałem, przechodzimy do następnego supermarketu, żeby sprawdzić nasz koszyk. Jesteśmy teraz gdzie? W Albert Heijn.
I też ponownie jesteśmy w tym samym miejscu, ale co tam jest wygodnie, wszystko blisko, także też tu zostaliśmy. Teraz przechodzimy do naszego koszyka.
No to teraz zaczynamy z Albert Heijnem, typowo holenderski, no i moim zdaniem inny zupełnie sklep. Mamy chlebek, nasz kosztował już zupełnie inaczej, bo tutaj chlebek wyniósł nas 99 centów. Tu następny mamy pomarańczko, które kosztowało z 68 centów, przepraszam. Za kilogram wychodziło to 2,99, a za jedną sztukę 68 centów.
Następnie mamy masełko, typowo firmowe, ale miało być najtaniej, więc jest 2,95 za taką kostkę masła. Do tego mamy ser. Ser taki, jaki znalazłem, no plastrowo to nie wygląda, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, no ale był najtańszy, więc go wzięliśmy, żeby to porównać i ser nasz kosztował 2,09 za 5 plastrów, kochani. I to był najtańszy, jaki znaleźliśmy. Następnie tutaj mamy jajeczka, 10 sztuk, które nas kosztowały 2,15 euro. Także za taki cały zestawik w Albercie zapłaciliśmy 9,55. Wygląda to zupełnie.
I kochani, co? Przejeżdżamy już na następną lokację, bo już nie jest tak wygodnie. Tym razem musimy się udać do następnego miejsca. Następnym miejscem będzie to Aldi, gdzie też sprawdzimy oczywiście nasz koszyk. W Aldi, muszę zaznaczyć, mieliśmy trochę przykrą niespodziankę, bo nie mogliśmy pomarańczy kupić na sztuki, więc kupiliśmy całą siatkę, ale oczywiście później to przy podsumowaniu będziemy brali pod uwagę. Także co? Jedziemy na następną lokację i sprawdzamy nasze produkty.
A teraz jesteśmy już w Aldi i teraz sprawdzimy, jak wyglądają ceny produktów w Aldi.
I tak więc, kochani, dojechaliśmy do następnej lokalizacji, troszeczkę dalej, ale też w Eindhoven, o tutaj właśnie w Holandii, także jesteśmy na miejscu. Przechodzimy więc do naszego koszyka, co będziemy dłużej czekać, także sprawdźmy Aldi.
No i teraz lecimy do następnego porównania, czyli Aldi. Aldi to nie jest taki holenderski, mi się wydaje, że on jest bardziej z Niemiec, ale mogę się mylić, jak coś dawajcie znaka w komentarzu. Przechodzimy od sera, co już go wylosowałem, to był najtańszy ser w Aldi, jaki znalazłem. Ten ser kosztował mnie 2,29, czyli już troszeczkę inna cena się robi. Musieliśmy kupić całą siatkę pomarańczy, za którą musiałem dać 2,29, czyli niecałe 3 euro za taką siatkę. Przepraszam, ale nie było luzem. Następne mamy jajeczka, które kosztowały nas 2,49, ale za 10 sztuk tym razem. Były najtańsze, jakie znalazłem, zaznaczam. Do tego był chlebek najtańszy, typowo holenderski, jaki znalazłem. On nasz kosztował 98 centów. I ostatnie masełko. Masełko nas kosztowało, tutaj muszę zobaczyć, 2,09. Łącznie razem z torbą, która nas też kosztowała 59 centów, kosztowało nas 111,43. Także tu już cena była inna, ale zaznaczam, że tu musieliśmy kupić całe pomarańcze. No i jajek nie, standardowo mamy w sumie 10 sztuk, ale no tego nie mogliśmy po prostu rozdzielić. Także jak coś, to musicie sobie sami to <laughs> podzielić.
Kochani, tak jak zapowiadałem, ekstra bonus, który nie bierze totalnie nie bierze udziału w tym takim naszym konkursie, czyli sprawdzania, który market z tych popularnych marketów jest najtańszy. To oczywiście dowiecie się na końcu odcinka, który jest najtańszy, ale coś ekstra bonusowego, moim zdaniem z Polski, tu w Holandii, co przychodzą produkty z Polski, porównamy teraz z marketami. A więc tu jest moja magiczna siateczka, którą oczywiście będę wam otwierał, ale kochani, zanim otworzę, muszę zdradzić jakiś sekret.
Ja mam słabość do chleba z Polski, nie? I musiałem go trochę ukroić, już jadąc tutaj, był tak świeży, tak cieplutki, przepraszam bardzo, wybaczcie mi, ale to tylko świadczy o tym, że no kurczę, nie da się ukryć, ale nasz chleb z Polski jest najlepszy. Jak był cieplutki, fajny, musiałem go ugryźć, znaczy ugryźć, odkroić sobie. Także kawałek chleba jest odkrojony, <laughs> ale to dlatego tylko świadczy to, że jest bardzo dobry. Naprawdę, polecam. Byliśmy w Zapolskim, to jest taki polski sklep tutaj, znaczy sklep z polskimi produktami, który jest w Eindhoven. No i co? I kupiliśmy standardowe produkty, czyli chlebek, ser, jajka, pomarańcze, no i masełko. I teraz dla Was pokażę, jak to wygląda tu w Holandii wasze produkty. Taki chlebek, oczywiście z nieodkrojoną kromką, kosztował, już Wam mówię, euro 99.
Nice.
Proszę bardzo, euro 99 taki chlebek, jeszcze trzeba go sobie pokroić, albo też są maszyny w środku, tam, że można sobie chlebek wrzucić i też fajnie pokroi się, także ogólnie fajny sklep, fajne wyroby, też i dosyć świeże produkty, jak było widać po chlebie, także nie, że reklamuję, ale po prostu polecam. Byliśmy też w Mielnie pomiędzy, tu pozdrawiam panie z Mielna, ale niestety one miały wszystko w dużych ilościach i by nam nie pasowały, na przykład jajka, mieliśmy całą zgrzewkę, a potrzebowaliśmy 10-12 sztuk plus minus, chodzi o cenę. Najtańsze, jakie znaleźliśmy jajka, już Wam sprawdzam, to jest 2,55 10 sztuk. Takie jajeczka. Mam tu paragonik oczywiście z tego sklepu, żeby nie było, że sobie wymyśliłem. Nie, byłem tam wczoraj i dodałem specjalnie do filmu, bo stwierdziłem, że to musi być do tego filmu dodane i jest dodane, kochani. Także serek królewski, bardzo królewskie sery, takie królewskie sery kosztują nas tutaj w Holandii. No tutaj mamy 2,65, także taki serek 2,65 też kosztuje. Jak najbardziej można go sobie kupić, zjeść, a podejrzewam, w Polsce macie go taniej. I dajcie znaka w komentarzu też, czy to jest tańsze w Polsce niż tu w Holandii. Pomarańczko kupione na sztuki kosztowało nas 72 centy, jeszcze jest tu ładny o stickerek, także też można sobie zobaczyć. A oprócz tego nasz ostatni bohater, czyli masełko łaciate, najtańsze jakie znaleźliśmy w tym momencie, jak byliśmy, też to sprawdzaliśmy i takie masełko kosztowało 2,65. Tak, zgadza się, 2,65, nie, 2,99, przepraszam, 2,99 to masełko kosztowało. Łącznie za ten pakiet zakupów i siateczkę <laughs> wydaliśmy 10,90 za ten cały zestawik, czyli chlebek oczywiście cały, masełko, pomarańcze, jajeczka, serek i za te parę produktów zapłaciliśmy 10,90 euro razem z torbą. Także polecam lub nie, nie wiem, zostawiam to do waszej oceny, ale chlebek najlepszy jaki może być. Także przechodzimy dalej, kochani.
Teraz Wam pokażę mniej więcej paragony, jak wyglądają ceny.
Jak sami widzicie, ceny były różne. Tu mamy Lidla. Tak to mniej więcej wyglądało. Zapłaciliśmy 8,68. Tu mamy Jumbo i koszyk kosztował 9,27. Jak to zobaczycie. Także macie porównanie. Tu macie następny, to jest Albert Heijn, <laughs> gdzie zakupy nas wyniosły 9,55. No i oczywiście Aldi, na którego musicie wziąć poprawkę. 11,43. A wy już możecie powoli obstawiać, który z tych marketów był najtańszy. Z naszego standardowego koszyka, gdzie mieliśmy, dla przypomnienia mówię, chlebek, masełko, pomarańcze, chociaż z jednym była cała siatka pomarańczy i jajka. I mieliśmy 10 sztuk jajek. Także to był nasz koszyk, który dla Was przygotowaliśmy, plus bonus oczywiście parę produktów podobnych z polskim sklepie, które mogliśmy znaleźć oraz wywiad z osobą, która akurat robiła zakupy w polskim sklepie, żeby mogła się wypowiedzieć na temat.
Tak więc, kochani, zapraszamy do naszego wywiadu z przesympatyczną parą, którą spotkaliśmy akurat jak robiła zakupy, więc idealnie było ich zapytać, co sądzą o cenach, które są aktualnie w Holandii i też w Polsce oraz jakie produkty są ich ulubionymi produktami. Także zapraszam do wywiadu.
Witam Państwa serdecznie, przepraszam, że zabieram Państwu czas, ale chciałbym zadać Państwu dwa takie pytania. Co Państwo sądzicie na temat cen w Holandii, a w Polsce?
A tak po prawdzie to w Polsce żeśmy dawno nie byli. No to już jakieś 2 lata jak ja.
Okej, czyli rozumiem. A ceny w Holandii?
Ceny w Holandii zależy. Jeśli chodzi o polskie sklepy, no w jednym drożej, w drugim taniej. Ale też dużo zależy od obsługi i jakości towarów, jakie są w sklepach.
Rozumiem, rozumiem. A jakie są Państwa ulubione produkty w takim razie, spożywcze? <laughs>
O, holenderskie czy polskie?
Obojętnie, jakie Państwo lubią? Bo dzisiaj jest i holenderskie markety sprawdzamy, i polskie, także jestem ciekawy, co bardziej.
No z polskich przeważnie wędlina.
Okej, a pani?
Wędlina,
Też.
Też.
Ewentualnie przyprawy, no bo holenderskie wiadomo nie są takie jak polskie.
Rozumiem.
To dlatego jeździmy częściej do polskiego sklepu po jakieś właśnie wędliny czy po przyprawy.
Fajnie.
A w holenderskich?
no przeważnie napoje, makarony, które są dużo lepszej jakości niż polskie na przykład, nie?
Okej. Proszę bardzo, dobrze wiedzieć, okej.
Co jeszcze?
To było, nie?
Bo ja wiem.
Chyba to wszystko. No.
Super, dziękuję bardzo Państwu. Nie wracam już więcej gitarki.
Nie ma za <laughs> Nie ma za co.
Dziękujemy. Kochani, to już na dzisiaj wszystko. Fajny test, myślę, Wam się podobało. Przy okazji zobaczyliście różne fajne ceny i jak to wygląda tutaj u nas w Holandii. Oczywiście takich porównań będzie coraz więcej. Jest to stricte nagrywane pod Sprawdź to. Więcej filmików, oczywiście z innych krajów też będziemy to sprawdzać, ale to już niedługo. Radzę klikać dzwoneczek, lajkować, subskrybować i udostępniać. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszamy na kolejne nowe odcinki.
Kochani, doszliśmy do końca naszej wyprawy. Dzisiaj porównywaliśmy cenę i oczywiście mój Wygrany tego całego zestawienia jest również i w Holandii Lidl, za co oczywiście brawa, bo cenowo wyszedł naprawdę dobrze. Najlepszy ze wszystkich holenderskich marketów, z tych, co ja porównywałem i z tych produktów, co oczywiście porównywałem i dostałem w tym momencie, były dostępne również. Oczywiście okazał się Lidl, dlatego to jest nasz zwycięzca dzisiejszego odcinka. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie naszego odcinka. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, udostępnienia i zapraszam już niedługo znowu na nasz kanał, a tu coraz bardziej się będzie działo, również coś nowego, również daj znaka w komentarzu, czy takie treści Ci się podobają. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Siemano!